Nowy save, zapis grę, zapisz. Będzie jeden. Okej. No kurwa. Zlewa mi się, totalnie mi się zlewa ten... Weź no zobacz na Twitch, czy jestem wszystki. Możesz? Weź no zerknij.
Tu?
Zobacz na Twitchu, czy już mam live odpalonego. Także jakby co to dzień dobry bardzo wszystkim.
Microphone muted.
Z tej strony Benyk. To jest Turistas Bus Simulator. Nie pamiętam dokładnie nazwę firmy skąd, ale jest to symulacja dokładnie Tourist Bus Simulator. Taka ciekawostka jakaś taka. No, niedawno dostałem kluczyk, więc postanowiłem zobaczyć, jak to będzie działać, jak to będzie chodzić, śmigać. I muszę na razie przyznać, że to jest jakieś takie początki, bo FPS-ów to za dużo tutaj nie mam, bo aż 20.
Zauważ.
Jak?
Microphone activated.
Jak? Co podgłośnie, tu muzykę ściszę. Dobra. Na razie opuszczamy lotnisko i lecimy do naszej firmy, dla której będziemy śmigać. Dzisiaj mamy akurat dzień. Dzisiaj akurat mamy dzień symulacji.
Microphone muted.
No więc na dzisiejszym live'ie jakby będziemy sobie śmigać samochodami, busami. Poprawiam tego, jeszcze poprawię sobie. Dzień dobry bardzo, poprawię sobie to, jak widzicie. Na dzisiejszym live'ie będziemy sobie śmigać. Dobra.
Te druciki w fotelu to są takie, co przytrzymują to wszystko. Chyba ten materiał, wiesz, żeby on się nie wginał tak w środku.
C. Naciskając C, dobra, naciskam C i nic się nie dzieje, a jednak coś się dzieje. No dobra. Po prawej stronie macie tak jaki taki kompas. Mamy proste jeżdżenie.
Spokojnie, do nas nie wejdą, w szkole jest.
Microphone activated.
A no to super, nie, bo tak patrzałem, wiesz, co i jak tutaj jest.
Co to jest za gra?
Tourist Bus Simulator, jakoś niedawno dostałem tą symulację.
Z Biedronki?
Pierdolę, weź ty kurwa, ogarnij downa. Jak z Biedronki? Mówiłem ci, że dostałem tą gierkę.
No i to jest ta gra. Na płycie nie kupiłeś tego?
Nie.
To tam 15 ziko chyba kosztowało.
Nie. Gra na tą chwilę kosztuje, już ci mówię, Turist Turist, kuźwa. Tourist Bus Symulator. No, nawet nie znajdzie. Tourist Bus Symulator. Ctrl C. Play. Dobrze, że mi klucza nie pokazało. Nie, gra kosztuje 102 zł. Dokładnie. Gra kosztuje 102 zł. Ma dużo osób, dużo ocen negatywnych. To dla mnie jest dziwne, chociaż fakt faktem FPS-y zamulają. To jest prawda, bo nie wiem na razie z czym oni mają problem, ale zobaczymy. Bo tak na razie nie wiem dokładnie, z czym ci ludzie mają problem z tą grą. I sam będę chciał ogarnąć. No dobra. Kurde, dobra. Będziemy się starać jechać przepisowo. Nie wiem, czy dobrze jadę, ale okej. Graficznie no nie wygląda zbyt pięknie. Ale mamy efekty, widzimy z tyłu tutaj. Tak, widzimy lusterka, widzimy...
Jak ty nigdy prawa jazdy nie miałeś i samochodu nie prowadziłeś, i co ty prowadzisz?
<laughs> Dobra, cicho. Czekaj, bo nie wiem, którym się przełącza kamerę. O! 1, 2, 3, przełączanie kamery. Tak wygląda nasz pojazd. Chyba znajdujemy się w Wielkiej Brytanii. Znajdujemy się w Wielkiej Brytanii.
No, jeepem jakimś jeździsz?
No, to jest Land Rover bodajże.
A ty możesz wychodzić. No wiem, tak. Możesz z niego wychodzić?
Tak, mogę wychodzić. Widzisz?
Nie wiem, jeszcze mnie nie załadowało.
Jestem sobie człowieczkiem. Widzisz? Jeszcze jestem sobie takim Januszem. No nie jest droga, jak na 102 zł to jest gierka taka... Na pierwszy... Tutaj pod shiftem... Ciekawe, czy mogę wsiąść do innego auta. Nie mogę.
To darmo klucz dostałeś, czy co?
Tak, tak. Kluczek dostałem, żeby pokazać grę. Patrz, taka fajna giereczka. No ciekawe, ciekawe. Pod 1, 2, 3 bodajże chyba mamy wszystkie takie... Jeden mamy z góry, ale też możemy zrobić to na zasadzie takiej scrollując. Fajnie wygląda, bo wygląda... Zabrudzenia wszystkie są takie, no... Znaczy, tu mamy coś takiego jeszcze, co moglibyśmy pokazać.
Ciekawe, czy będę mógł umyć to auto. O, mamy światła. Pod X mam kierunkowskaz. Prawy. Ale gdzie mam kierunkowskaz lewy? Trzeba by sobie zobaczyć na ustawieniach. Trzeba by sobie zobaczyć na ustawieniach sterowania. W ustawieniach ogólnych. Wydaje mi się, że coś tu jest trochę takiego... No i wydaje mi się, że tutaj będzie to zmiana radia, smartfon, chodzenie. Co, nie ma więcej rzeczy? Ogólne car. Dobra. Zoom myszą, hamowanie. Na razie takie zwykłe, standardowe. Wyłączanie, wyłączanie silnika E, hamowanie spacja. Aha. X, Y. Tylko czemu oni oddalili przyciski X, Y od siebie, tego nie rozumiem. To są kierunkowskazy, tak? Czemu to jest oddalone od siebie? Reflektor, patrz, światła drogowe, LF, światła awaryjne, sygnały dźwiękowe. O, zmiana biegów. Wydaje mi się, że tu by się jeździło fajnie kierownicą. Dobra. No dobra. Jedziemy. Coś mi to jeżdżenie nie idzie za bardzo. Zobaczymy. Mam przestrzegać znaków, czy mam nie przestrzegać? A ja mam prędkościomierz, wiem ile jadę. Ciężko mi się jedzie z takiej perspektywy. Wow, ale silnik to naprawdę. Chyba odwzorowania nie ma. Dobra. Ustępujemy, tak. I wjeżdżamy. Teraz pytanie. Czy przy wjeździe na rondo powinniśmy włączyć kierunkowskaz?
Zależy, gdzie jedziesz.
Przy wjeżdżaniu na rondo, gdzie jest ustąp pierwszeństwa.
Na rondzie ustałem pierwszy, jak zjeżdżasz, włączasz.
Jo, kurde, patrz!
To kurwa wolno jedzie, lol. Symujesz dwa pasy.
No. Gdzieś tak jak tutaj. Masz rondo, nie? Bo strasznie dziwnie się steruje, wiesz? Ja steruję myszką, obracając... Nie wiem, czemu gra... Samo sterowanie i to wszystko jest takie trochę... Nie wiem, czy ta gra jest w Early Access, czy on ta gra wyszła, ale no... Grafika trochę mówi, no nie powala. Dlatego te FPS-y 20, 32... Optymalizacja jest dość słaba. Strasznie, strasznie to tak trochę dziwnie wygląda. Optymalizacja jest bardzo słaba. Dobra, zobaczymy może ze środeczka będzie to wyglądać trochę bardziej przyzwoicie. Jaki to miałem znak, bo nie widziałem. Miałem znak stopu. Czy ktoś za nami jedzie? Tak jedzie, widzimy. Teoretycznie powinniśmy włączyć teraz kierunkowskaz, skręcając w lewo, ale... Aj! Po chodniku. Problemem jest to... Co to było? Okej, dobra. I czuję się niepewnie jeżdżąc tutaj. Kurde. Tak trochę... Jedź! Dobra, mamy siłownię. Aha, to nasza firma. Zaparkuj na podwórku i opuść firmę.
Dobra, tu jest kierunkowskaz po tej stronie. Drugi kierunkowskaz jest po drugiej stronie, ale czemu te kierunkowskazy są oddalone? Według mnie X i Z to powinny być kierunkowskazy, których potrzebujemy. Dobra, wyłączamy silnik. I co, z zewnątrz nie mogę wyłączyć silnika? Ale jak nacisnę nazwa firmy. Bękowice. Bękowice. Twitch. Poland. Nazwa firmy będzie się nazywała Twitch Poland. Dobra, wchodzimy do biura. Patrzę, jak nasza postać wygląda. Taka trochę... Taki Kowalski taki. I co? No, nacisnąłem Shift i zwolnił. To oznacza... Kurde, trochę... Taki... Muszę zobaczyć na ustawienia graficzne, jak to wygląda. Warsztat, ustawienia, grafika. V-Sync dam. Pole widzenia do zwiększę. Roślinność. Rozmycie w ruchu. Zobaczę, może da się coś naprawić. Niby to jest na ultra. Gra powinna dalej być chyba w fazie beta. Akceptujemy. Lecz. Dobra, zobaczę teraz FPS-y. Jak to wygląda. Światło zostawiłem w aucie włączone. Nie. Się powinno mieć... Nie no, coś jest tutaj nie tak. Dosłownie i wyraźnie. Pierwszy autobus. Okej, dobra. Czemu się nie zamyka samo? Mam to zamknąć? Dobra. Nasz... Dobra. Oczywiście do wyboru mieliście... Muzyka jest za głośno. Przeszkadza mi, muzyka jest za głośno.
Mieliście do wyboru realistyczne albo tryb, tam trzy tryby. Realistyczny, automatyczny i coś tam jeszcze. Żeby można dostosować, co chcecie mieć włączone, co nie chcecie mieć włączone. Więc już na samym początku przy tworzeniu postaci możecie zobaczyć sobie, jak to wygląda. Czemu to nie jest na... Trzeba przytrzymać. Mamy budżet. Ładny budżet. Sieć mobile. Flota. Na razie brak pojazdów. Warsztat. Nie mamy. Ok, nowe pojazdy. I pojazdy używane. Pojazdów używanych mamy sporo. Status. Możemy kupić pojazd. Cena. <coughs> O kurde. Skąd te ceny? Elementy. Klimatyzacja do wymiany. Ale jest Wi-Fi. W każdym razie możemy kupować sobie pojazdy. Ceny pojazdów są, tak jak widać, są takie... Brakuje mi tutaj jeszcze jakichś takich innych rzeczy w tej grze. Oszewski, osobiście co uważasz o tej grze, że... Nie wiem, że jest ok,
Nie oglądam teraz.
ale osobiście tak wiesz, na pierwszy rzut.
No nie wiem, musiał pograć. Musiałbym pograć w to.
Myślę, że da się załatwić. Napiszę do tego. Do nich później może akurat na żywo. Tak na sam początek to takie Tourist Bus Simulator. No. Aktualizuj. Tak na sam początek, ale no na razie widzę, że no nie jest jakoś tak. Nikogo ta gra na razie nie przekonuje. Nawet wy słyszycie, no nawet Szewski mówi, że musiałby pograć, żeby zobaczyć. Wydaje mi się, że fajnym sposobem było, fajnym takim techniką, żeby twórcy się jednak przysiedli do tej gry i spróbowali te mankamenty tam, gdzie są większość tych negatywów. W ogóle zobaczę, kto jest właścicielem, kto jest głównym.
Kogo to jest gra? Grę już widać. To jest Bus Symulator wydawca. Areosoft. Platforma Windows, nie, platform, producenci. LM Studio i PDP. Co za firma PDP? Jakie oni stworzyli gry? Bo to mnie najbardziej ciekawi. Chodzi o to po prostu, że sprawdzam, zamiast grać, sprawdzam, co oni jeszcze stworzyli, za jakie produkcje. Chodzi mi o tych producentów, co za tytuł stworzyli oni. Wszystkich gier jest 20, wszystkich tytułów, które stworzyli. New York Bus Simulator, World of Subways, to jest Train Bus Simulator, Tourist Bus Simulator to właśnie ta gierka. Mage Bus Simulator. Taka trochę ciekawostka dla mnie, bo samo to, że patrzę, ale chodzi mi przykładowo, o, zobaczymy tutaj może. Na przykład TML Studio. Czemu mi nie pokazuje? Halo, odśwież. Halo Twitch, halo YouTube, co się dzieje? Nie wiem, chyba coś mi się dzieje po prostu z internetem takiego niedobrego. Bo nie pokazuje mi. Strasznie coś się. Może zrobię tak, będzie łatwiej. My paper boat. <laughs> Moja papierowa łódź. Nawet moja papierowa łódź ma mieszane. Kosztuje też mało. Kolejny bus symulator. O, kolejny bus symulator. Ciekawe, ciekawe, może będziemy w stanie dostać kluczyk do takiej innej gierki. Na pierwszy rzut oka. Jakby twórcy widzieli TML Studio, jeśli macie może klucze właśnie do innych waszych tytułów. Jeśli byście byli tak... O! Metro! Byśmy mogli pojeździć sobie metrem. Mind Bus Simulator. Ciekawe. Może ja wezmę z... Zarequestuję sobie klucz to ten. Może mają.
Nie ma? No możliwe, że po prostu nie mają wszystkich takich gier ze swojego całego asortymentu w tym momencie. Ale na przykład interesowałby mnie też Nowy Jork Bus Symulator na przykład, żeby zobaczyć, ale mieszane. Na sam początek powiem szczerze, że no zobaczę tak może. Dobra. Deweloperzy. Na razie będziemy testować tą gierkę. Okej. Sorry! O kurde. Sorry, sorry bardzo. Niestety. Se później sobie zerknę. Ale na tą chwilę dobra. No już widzę, że może być ciekawie, więc dobra. Lecimy dalej. Warsztat, nowe pojazdy. Co się opłaca kupić? Tutaj nowy samochód kosztuje 300 tysięcy euro. Lub jakaś lepsza klasa C, która kosztuje więcej niż 300 tysięcy. Ale to jest stan nowy. Byśmy potrzebowali na dobry początek jakiegoś takiego tańszego elementy, klimatyzacja uszkodzone nadwozie 25%. To się naprawi. No to kupimy. Drugie rocznego 300. Kupimy może jeszcze jednego. Nie, bo to nie będzie mnie tak stać, żeby kupić wszystko naraz. Nie za 81 tysięcy i jest o klasę wyższy. Dobra, no to co mamy? Brickleberry Polska. Siemaneczko, witam, witam. Witam. Czy dam suba? A czy ty, kolego, zostawiłeś u mnie subskrypcji na kanale? Powiedz mi, co?
Zostawiłeś u mnie subskrypcję na kanale. Powiedz. To jest takie trochę, wiesz, to fajnie, że to jest...
Ja go nie subskrybuj, subskrybuj mnie.
<laughs> Czeski, manda jedna. Pierwszy autobus, idź do zegara ściennego, aby otworzyć kalendarz. Tu mamy zegar ścienny, otworzymy kalendarz. Dobra. Nie mogę. Dobra. I teraz tak. Mamy dalej. Tutaj odbiór pojazdu.
Jak gościu, co cię ogląda, się wybija na Kruszwilu na YouTubie. Wstawił filmy z Kruszwilem i wiesz, ludzie oglądają to i myśli, że się wybije.
Każdy, wiesz, każdy ma swoją technikę, jak tak jakby tego wszystkiego, tak? Każdy by chciał być popularny, czy tam mieć dużo subskrypcji w ogóle, ale to nie o to chodzi, żeby się na kimś wybijać. Najważniejsze, żeby robić swój własny content, ten, który lubisz. A nie, że no, będziesz chciał zrobić content, kurde, który tak naprawdę, no, jest dziełem kogoś innego, nie? Nawet ty robisz swój własny content, nie? Nie wybijasz się na kimś. Tworzysz swoje mapy do Minecrafta czy do czegoś. Czy ja mogę biegać w tej grze? Czemu nie mogę biegać? O, mamy